Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy trzynasty dzień kolejnego miesiąca, czyli dzień łączności awaryjnej, kryzysowej dla prepersów i nie tylko. Takie właśnie testy łączności uczą nas na przyszłość, że ktoś w eterze będzie w stanie nam pomóc, udzielić jakiejś informacji. Dlatego powstały właśnie tego rodzaju testy w całej Polsce. Łączymy się za pomocą radia C B i za pomocą radii P M R. Dzisiaj będziemy właśnie próbować połączyć się za pomocą radia P M R. Zobaczymy, czy ktoś nas usłyszy w eterze. Jak widzicie, jestem w norze prepersa. W norze prepersa dlatego, że nie udało mi się wyjechać poza miasto na najwyższy punkt w mojej okolicy i próbować kogoś złapać w eterze.
Mhm.
Przeprowadzam ten test z nory prepersa, bo moja piwnica, jak w całym bloku, jest przeznaczona jako miejsce doraźnego ukrycia w razie katastrof, kataklizmów jakichś, żeby można było tu bezpiecznie przeczekać jakiś czas. Dlatego też gromadzę w mojej norze niezbędne rzeczy właśnie do przetrwania na jakiś czas. Oczywiście ona nie zapewni mi ochrony przed atakiem bombowym, jakimś takim, y, zmasowanym. Na pewno bym tutaj zginął, dlatego jest to miejsce doraźnego ukrycia. A w tym miejscu oczywiście posiadam, bo jak wiecie, często ruszam w teren, swój ekwipunek. Począwszy od śpiworów, karimat, rzeczy na przebranie, po zapasy jakiegoś tam jedzenia, które pozwolą mi tam jakieś parę dni przetrwać, zanim uda mi się dotrzeć do miejsca mojego ewakuacji, do miejsca, w którym będę bardziej bezpieczny. Skoro dzisiaj mamy trzynasty dzień miesiąca, czyli dzień łączności awaryjnej, zainscenizujemy sobie sytuację awaryjną. Zaraz wyłączę prąd i za pomocą powerbanka akurat, którego używam, jest to Extralink tysiąc S tysiąc S, będę zasilał sobie moją lampę, która da mi podgląd po prostu na moją norę prepersa, żebym nie musiał chodzić z czołówką, bo latarki oczywiście też gdzieś są tutaj, leżą zawsze gdzieś pod ręką. Będę mógł po prostu mieć stałe źródło światła i zasilanie laptopa.
Czy tam na przykład doładowanie telefonu. Za chwilę zgaszę światła i przy pomocy właśnie tej komorownej mojej awaryjnej lampy będę doświetlał sobie, będę siedział i będę próbował wywołać kogoś w eterze. Jestem dość nisko, bo jestem około dwóch metrów pod ziemią. Jestem w piwnicy, także nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie usłyszy na paśmie awaryjnym. Spróbujmy. Jest to latarka też bardzo fajna, bardzo dawno temu zakupiona w jednym z marketów z robalem. Trochę ją naprawiłem, bo miałem problemy, po prostu powyrywały mi się druciki, polutowałem i służy mi dalej. Tak jak mówiłem, dzisiaj będę korzystał z powerbanka ExtraLink. Tu mamy dwa gniazda zasilające, czyli takie typowe, które mamy w domu. Zaraz podłączę oświetlenie i podłączę laptopa. I od razu podłączam ładowarkę do laptopa, włączam przycisk i zaraz powinno być światło. Teraz już jest zbędna mi latarka czołówka, czy ręczna, czy taka właśnie napiersiowa, jak mam, mam stałe źródło zasilania. Powerbank oczywiście w końcu się wyczerpie, ale na jakieś tam parę godzin w zupełności mi wystarczy do zasilania małej żarówki, laptopa, do ładowania telefonu. Tak jak mówiłem, mam też do niego panele solarne. Co prawda mamy okres zimowy, zbliża się wiosna, to mógłbym je wystawić na zewnątrz i doładowywać sobie swój powerbank. Na testy panelu solarnego o mocy dwieście watów przyjdzie jeszcze czas, będziemy go testować w terenie. Będziemy, jest co prawda co, trochę duży, fajnie jest go przewozić w samochodzie, w bagażniku na jakiś kemping, na jakiś obóz i doładowywać sobie swoje urządzenia. Ale na testy jeszcze przyjdzie pora. Dobra, siadam do laptopa, oświetlenie mam, powerbank. Słychać, że chodzi, bo jeśli włączamy gniazda dwieście trzydzieści, zasila, zasilanie dwieście trzydzieści, włączają się tu automatycznie wentylatory, które po prostu chłodzą nasz powerbank. Otworzyłem sobie Google Maps, żeby mieć po prostu podgląd, jeśli mi się uda kogoś wywołać, w jakiej odległości jest dana osoba. Nie wiem, czy tak naprawdę pod ziemią, powiedzmy, uda mi się kogoś wy- wywołać. Mamy godzinę dwudziestą trzynaście. Zaczynamy nasz test.
频率模式。
Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne.
Będę co jakiś czas próbował wywoływać kogoś. Ogranicza mnie co prawda tutaj beton, ściana ceglana. Tu mamy strop też taki żel betonowy, bo jest to stary budynek przedwojenny, także może być ciężko. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Zanim uda się nam połączyć, to mogę troszkę opowiadać. W mojej norze, tak jak mówiłem, mam zapas jedzenia, mam zapas wody. Co prawda nie na bardzo długi czas, bo jest to doraźne miejsce mojego ukrycia. Nie jest to miejsce na wypadek wojny. Na wypadek wojny ewakuowałbym się od razu w inne miejsce. Za pomocą palnika gazowego mogę podgrzewać sobie jedzenie, gotować wodę, uzdatniać nawet sobie tą wodę po przygotowaniu i sobie po prostu pić. Co prawda mam zapas wody, ale kiedyś ta woda się skończy. Oczywiście oświetlenie. Do oświetlania też mam zapas świec, zapałki, zapalniczki, zapas baterii. Oprócz tego powerbanku, bo jeśli nie będzie możliwości doładowania go, no to będę musiał po prostu skorzystać z baterii. Nikogo na razie nie ma słychać, pewnie może ktoś mnie słyszy, a ja po prostu nie odbieram. Test łączności awaryjnej, test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Test łączności awaryjnej, test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Jak na razie mamy ciszę. Pewnie przez to, że ogranicza, tak jak mówiłem, mnie ściany betonowe i jestem też poniżej gruntu. Jakbym był wyżej, to pewnie jak w zeszłym miesiącu udało mi się połączyć z Jodłownem, czyli dwadzieścia siedem kilometrów oddalone od mojej miejscowości, od punktu, w którym byłem. Teraz też sprawdzałem, bo piszę z kolegą, który też mieszka w Pile. Właśnie udało mi się połączyć tam z dwoma osobami na P M R-kach. Co prawda nie był to jakiś tam Kosmiczny przeskok w kilometrach, ale udało mu się połączyć z dwoma osobami. Także ja jeszcze próbuję, spróbuję jeszcze też zmienić antenę, bo ktoś mi tam pisał, że na oryginalnej antenie będzie lepiej. Wkręcę antenę oryginalną, zobaczymy na tej krótkiej, czy uda nam się kogoś złapać w eterze. Tak czy inaczej, na razie jestem bezpieczny. Na zewnątrz się nic nie dzieje, mam gdzie spać, jestem ochroniony przed deszczem, wiatrem i tam jakimś chłodem. Mam co jeść, mam co wypić, mam jakiś tam kontakt, co prawda ze światem za pomocą telefonu, bo jeszcze nadajniki G P S działają, także nie jest najgorzej. Test łączności awaryjnej, test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne. Jednak zmienię chyba na tą dłuższą antenę. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Wołam, zarzucam wędkę, a nikogo po prostu, nikt nie bierze, nic się nie chce złapać. Czekamy dalej. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Mam przynajmniej czas na spokojne wypicie kawy. W sytuacji awaryjnej i tak nigdzie by mi się nie spieszyło. Jeśli byłoby w miarę bezpiecznie, mógłbym sobie tutaj przesiadywać po prostu i sobie w jakiś tam sposób sobie żyć. A jeśli przyszłoby ewakuować się, no to oczywiście zostawiam to miejsce, biorę najpotrzebniejsze rzeczy, które są potrzebne mi na drogę, czyli mój plecak ewakuacyjny typu B O P i ruszam przed siebie do miejsca mojego postoju. dwudziesta trzydzieści sześć. Nie udało nam się jeszcze nikogo złowić. Posiedzę tu jeszcze chwilę, zobaczę, może po prostu wyjdę na zewnątrz, troszkę wyżej i po prostu z chodnika, z ulicy spróbuję kogoś wyłapać. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne.
W przyszłym miesiącu będę na pewno już wysoko na wzniesieniu i dodatkowo oprócz radia zabiorę też radio C B, może będzie już gotowa też antena. I będziemy próbować łączyć się za pomocą radia P M R i radia C B. Zobaczymy wtedy, jakie będą rezultaty. Mam nadzieję, że wzniesienie się, tak jak w zeszłym miesiącu, pomoże mi w łączności, a za pomocą C B też uda mi się kogoś po prostu wyłowić w eterze. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. I tak jak to w sytuacji zagrożenia czasami trzeba opuścić swoje bezpieczne miejsce, swój azyl po prostu, żeby wyjść na zewnątrz, czy za zapasami wody, za szukaniem żywności, czy tak na przykład jak ja teraz wychodzę w poszukiwaniu po prostu sygnału kogoś w eterze. Wychodzimy na zewnątrz, przejdziemy się kawałek, zobaczymy, czy uda nam się kogoś wywołać. Nie będę się już przemieszczał, bo tak jak mówiłem, nie jestem, nie mam dzisiaj samochodu, dlatego ta góra odpadła, ale pójdę po prostu w bardziej otwarty teren, troszkę wyżej i zobaczymy, czy uda nam się kogoś złapać. Ostatnia próba i wychodzimy. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Cisza, czas się zbierać. Latarkę zostawiam. Tak jak mówiłem, mam też tu rzeczy, ciuchy na przebranie, bo ja szłem po prostu do mojego azylu w samej bluzie, a zapasy rzeczy, ciuchów, z których korzystam, pozwalają mi właśnie teraz na wykorzystanie ich właśnie w potrzebie. Zakładam bluzę, latarkę mam pod spodem, źródło światła, zaraz wszystko powyłączam i po prostu wychodzę z mojego azylu i udaję się na zewnątrz w celu wyłapania kogoś w eterze. Radio na razie wyłączę, żeby po prostu nie wzbudzać podejrzeń. Schowam w kieszeni. Wyłączam. Muszę zapalić lampkę. Idziemy na zewnątrz.
Jestem na zewnątrz, jestem na wzniesieniu. Przeszłem przez ulicę i weszłem na wyższy punkt niż mój blok się znajduje. Włączam radio i próbuję kogoś wywołać. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. I też cisza. Wyszłem na zewnątrz i też mamy ciszę. Może akurat dzisiaj nie łączy się tyle osób, żeby po prostu kogoś wyłowić w eterze. W przyszłym miesiącu, nie wiem czy będzie widać, pokażę wam, tak jak wskazuje mój palec. Prosto widzicie takie jak na horyzoncie takie wzniesienie, jest to linia co prawda drzew, ale jest tam jeden z najwyższych punktów właśnie w mojej miejscowości, wyższy niż byłem w zeszłym miesiącu. I na tym punkcie powinienem być dzisiaj, ale po prostu nie mogłem się tam przedostać z całym sprzętem. Nie miałem na to czasu, ale w przyszłym miesiącu będziemy próbować łączyć się właśnie z tamtego miejsca za pomocą radia P M R i radia C B. Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne.
Awaryjnej.
Test łączności awaryjnej, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne.
Odpowiadam na test łączności awaryjnej. Ma trzysta trzydzieści sześć.
Nadaję z Kartuz, kolego. Skąd nadajesz, bo słabo dolatuje?
A witam Kartuzy. Ja tutaj nadaję z Chmielna. Majki ma trzysta trzydzieści sześć. E, także tutaj e, dość, e, no tak na sznurkę ciebie słychać. E, mikrofon do ciebie. Tu Majki ma trzysta trzydzieści sześć.
Z Chmielna, czyli niedaleko, niedaleko, yy, ale fajnie, że udało się mi się z kimś połączyć. Czy ci się udało też z kimś połączyć? Poza mną?
E, to znaczy ja tylko tutaj taki na Bo nie słyszałem. E, powiedz, w jakich okolicach tam miasta jest na trzysta trzydzieści sześć.
Do mnie nie dolatuje wszystko to, co przekazujesz, także yy, postaram się jeszcze raz z tobą łączyć. Jeśli możesz, to powtórz.
Że tam, tam jesteś teraz. Operator Leszek z tej strony.
Z tej strony operator Preppers Kaszuby e, nadaje oczywiście z Kartuz, tak jak mówiłem. W przyszłym miesiącu będę z innego miejsca próbował się łączyć z troszkę wyższego punktu. Mam nadzieję, że uda mi się też z tobą połączyć.
E, możesz powtórzyć jeszcze raz, bo coś tam tylko słyszałem Kaszuby.
Operator Preppers Kaszuby, tak jak mówiłem, nadaje z Kartuz ze wzniesienia przy ulicy Sambora, także w przyszłym tygodniu miesiącu też będę próbował się łączyć, może też Ciebie wyłowię z wyższego punktu oczywiście w Kartuzach, mam nadzieję na lepszą łączność.
Okej, Kaszuby. E, będę się też pewnie wybierał, ale tak bliżej wiosny, od wiosny to tak e, zacznę gdzieś tam na jakieś tam wzniesienia sobie tam chodzić i zrobić tam jakieś tam łączności, nie? No, na, na razie tutaj, no, e, zimą to, to tak nie, nieciekawie, ale tak od wiosny to tam można śmiało za- zacząć. E, no, ale no, zawsze możesz sobie jeszcze znak tam e, jakiś tam założyć ze strony planu awaryjnego e, i tak by też e, było super.
Ja Cię coraz lepiej słyszę, co prawda nie wszystko doleciało, ale e, tak jak zrozumiałem, startujesz od wiosny, lepsza pogoda. Ja próbuję testy łączności robić co miesiąc, także e, będę każdego trzynastego dnia każdego miesiąca w planie awaryjnym i w testach łączności.
O, no fajnie, ja tutaj się też tak staram właśnie tak co miesiąc. E, no a teraz jest chyba też ostatnia sobota nawet, oni tam e, tam coś dołączyli, że ostatnia sobota miesiąca też jest taka aktywna tam od, od dwudziestej zawsze, nie? Nie wiem, czy słyszałeś o tym.
Nie, nie słyszałem, ale pewnie tak może być, bo jest po prostu dużo, dużo operatorów próbuje się łączyć i po prostu jest oblegane pasmo, także może tak być.
No, no. E, a powiedz jeszcze, czy, czy ty kogoś słyszałeś jeszcze oprócz mnie, jak tam wywołania tam jakieś tam robiłeś?
Tak, zacząłem o godzinie dwudziestej z tego względu, że jestem uziemiony, jestem bez samochodu i próbowałem dzisiaj z mojego miejsca takiego doraźnego ukrycia, czyli z piwnicy kogoś wywoływać, ale po prostu nie dało to efektu, dlatego wyszłem na zewnątrz po prostu tutaj na wzniesienie i udało mi się z tobą połączyć.
No, no, no właśnie, no. Nikogo nie słyszałem. No dopiero e, ciebie tutaj e, wyłapałem. No tak to wygląda teraz. E, e, powiedz mi jeszcze, z jakiego tam sprzętu nadajesz?
No, nadaję z Baofenga akurat.
Popularnego U V K pięć osiem, tak to się nazywa.
Wyszłem z mojej nory Preppersa, wesz-, weszłem na wzniesienie za ulicą troszkę wyżej i udało mi się połączyć z kolegą, można powiedzieć, z niedalekiej miejscowości Chmielno. Wymieniliśmy się informacjami, pogadaliśmy poza kamerą, bo telefon mi padł podczas y, nagrywania. Będziemy próbować się też w przyszłości łączyć za miesiąc, a mamy też jeszcze kontakt telefoniczny, także łączność awaryjna, można powiedzieć, udana. Co prawda nieudana tutaj z miejsca w piwnicy w mojej norze Preppersa, że tyle z testów łączności. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!